Jestem Marcin. W dzisiejszym odcinku znowu jest odcinek z Arturem. Chodź, Artur, otworzysz paczkę.
Nie, papa?
A, patrzysz, jak papa pójdzie. Co zrobię cięcie, poczekajcie. Dobra, Artur już otwiera. Nie tu. Tu, no. I tu. I weź ten telefon. Włączyłem nagrywanie.
Nie.
Włączyłem nagrywanie.
Jakieka?
Artur. Wow. Ukika, dzięki. <laughs> Dzięki, Artur. Jeszcze jedną otworzyć zaraz. Czekaj.
Ja wow.
Podoba ci się ta gra?
Nie działał komu.
No, trafiłeś po alkoholu. Ukika, dziękuję. Dziękuję, Artur.
<laughs> Nie.
Dobra. Teraz otworzysz kolejną paczkę.
Tu?
Nie.
Tu?
Mhm.
Ta. Ka. Wow.
O, fajnego zmiennika będę miał, Quaisona. Dzięki.
Ej, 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 ty.
No. To co, kończymy odcinek? Powiedz bye.
Bye.